Więc dzisiaj będziemy mówić o kolorze, o malowaniu kolorem. Poprzednio pokazałem, w jaki sposób podejść do zagadnienia bardziej walorowo, czyli wyłącznie działaniami światłocieniowymi, w którym nie było zagadnienia kolorystycznego, tylko relacje walorowe, czyli kontrasty światłocieniowe. Następnie pokazałem, w jaki sposób w malarstwie raczej dawniej niż współcześnie operowało się podmalówką światłocieniową, po to, żeby na niej umieścić kolejne warstwy laserunków kolorystycznych, a następnie wydobyć jeszcze mocniejsze światła na, na koniec. Ta technika była związana z malarstwem tonalnym, malarstwem światłocieniowym, realistycznym. Pod koniec wieku dziewiętnastego budziła wśród wielu malarzy duże zniechęcenie ze względu na to, że dominowały właśnie te działania walorowe, które nazywano sosami. Były tam, e, przeważały e, tony brązowe, umbry, ugry, sieny. E, w każdym bądź razie w cieniach e, nie różnicowano koloru, cienie były najczęściej przyciemniane jakimś zestawem czerni lub brązów. Wrażliwi malarze radzili sobie kolorystycznie mimo tego, mimo tego, że mało zwracali uwagę na te różnice temperaturowe. Radzili sobie dzięki po prostu swojej wrażliwości. Prace miały charakter e, kompozycji raczej monochromatycznych czy utrzymanych w jednej tonacji z akcentami koloru. W tego rodzaju kompozycjach nie przeszkadzał ten właśnie szeroki taki zestaw tonów ciemnych i brązowych. Kolorów czystych było raczej mało. One pełniły funkcję podbijających akcentów i dominant. W momencie, kiedy malarze zechcieli rejestrować naturę w jej kolorystyce na sposób bardziej naturalistyczny, wychodzili w plener i okazało się, że to malarstwo oparte na różnicach właśnie wyłącznie walorowych nie oddaje w pełni charakteru ani kolorystyki tego motywu, Ani nie podejmuje tego zagadnienia, które w malarstwie jest podstawowym, czyli barwy, nie podejmuje go w taki sposób, jakiego, jakiego malarze zaczęli oczekiwać. Mówię tu głównie o malarzach francuskich, o impresjonizmie. Więc e, dzisiaj chciałem e, właśnie pokazać tą metodę rozpoczynania barwy, którą zainaugurowali właściwie e, w szerokim takim zasięgu impresjoniści. Oczywiście malarstwo alla prima, malarstwo kolorowe istniało wcześniej w formie szkicowej, na przykład w malarstwie rokokowym, szczególnie w Francji, od Watteau, Bouchera do Fragonarda. Ale generalnie dopiero impresjoniści wprowadzili tą metodę budowania obrazu zdecydowanie jakościami wyłącznie kolorystycznymi. Cienie podporządkowane było bar-, były barwie, czasami w sposób mechaniczny. Mówiło się nawet, że obrazy impresjonistów łatwo poznać po tym, że cienie są fioletowe albo niebieskie. Więc metoda, którą, którą, która pojawiła się pod koniec wieku dziewiętnastego, metoda czysto kolorystyczna, wymagała trochę innej palety i także innego rozkładu barwy na palecie. Przy malowaniu barwami bardziej monochromatycznymi, czy <clears throat> w tych kolejnościach, etapach, jakie pokazałem wcześniej, wystarczyło na palecie mieć kolor, e, kolory, które w da-, którym w danym momencie się malowało. W momencie, kiedy się podejmowało decyzje kolorystyczne już od samego początku, na palecie powinny się znaleźć pełen asortyment barw. Barw przede wszystkim podstawowych i pochodnych. Pokażę teraz mniej więcej w sposób, w jaki te pale-, na palecie te barwy były rozmieszczane. Jak już wcześniej mówiłem, paleta klasyczna ma otwór, którym, w który wkładamy kciuk. Na te, w tej zatoce, która tutaj się znajduje naprzeciwko kciuka, trzymamy sobie pędzle, czasami całą garść pędzli o różnej barwie. Cała paleta służy do tego, żeby kolor szukać, kolor szukać, znajdować, a potem przenosić na, na e, obraz. Natomiast tu na brzegu, najczęściej tu właśnie na brzegu, kładziemy, wykładamy po trochu farby, tych wszystkich farb, które, które są potrzebne do malowania. Czyli jeszcze raz barwy podstawowe i pochodne. Kolejność kładzenia tych barw jest mniej więcej taka, że tutaj biel lub tu biel. Ja kładę ją tu najczęściej. Następnie mamy tutaj żółcie, pomarańcze, czerwienie, Fiolety, brązy, zielenie, błękity, czernie. Kolejność ta wynika z, z podobieństw. Chodzi o to, żeby barwy sąsiadujące ze sobą blisko nie brudziły się nawzajem. Malując, bierzemy farbę z tego miejsca, rozsmarowujemy na, na palecie, bierzemy z drugiego miejsca, łączymy te kolory, mieszamy, szukamy barwy i dopiero ją potem przenosimy na, na płótno albo na papier. Paleta powinna być w miarę czysta, chociaż to przeczy takim, takiej praktyce, która dominuje w pracowniach, że, że palety są najczęściej, najczęściej niemyte, tworzą takie skorupy farby, ale to nie jest wygodne do pracy. Ja mam tutaj paletę w miarę gładką, w miarę czystą, chociaż nie do końca. Kolej, jeszcze raz pokazuję teraz kolejność wykładania farb. Nie wiem, na ile to potrwa długo, dlatego że mam farby, y, które mogą się źle wyciskać. Tu mamy żółtą. O, właśnie i ta farba się źle wyciska, więc położę ją na, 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 na trawie. O, strasznie dużo tutaj wycisnąłem tej farby, jak na takie potrzeby. Następnie pomarańczową, potem czerwoną, ciepłą czerwoną, cynober to jest raczej chyba, no nie, ale podobna do cynobru. Tutaj mamy taki karmin, właściwie lazur, jakiś róż prawie, ale ta farba jest już lekko podstarzała, więc się nie wyciśnie na razie, w każdym razie. Dobra, możemy położyć sobie fiolet teraz obok czerwieni. Następnie błękity. Dobrze jest mieć błękitów wiele, zresztą w ogóle dobrze jest mieć różne gatunki koloru, ale błękitu szczególnie, dlatego że błękitów nie podrobimy innymi kolorami specjalnie. Trzeba mieć właśnie błękit kobaltowy, ultramarynę, mangan. Tu jest jakiś kolor taki, który przypomina trochę kobalt chyba. Ale czasami farby mają takie bardzo, to jest ta sama zresztą farba co poprzednio. Czasami farby mają bardzo dziwne nazwy, błękit nieba, kolor ciała i tak dalej, cielisty jakiś, ale fachowo używamy nazw barw wynikających z ich składników. Na przykład brązy to są ziemie, które pochodzące z danego regionu, Umbra z okolic Umbry, Siena z okolic Sieny. Teraz, bo trzeba mi jeszcze tutaj farby czarnej, ale na razie nie będę jej kładł. Właśnie nie będę jej kładł, dlatego że zielonej, ach, zielonej farby. Nie będę kładł farby czarnej, dlatego że to się przeczy właśnie z duchem malarstwa kolorystycznego.
Malarstwa, które wymyślili właściwie impresjoniści, stwierdzając, że w naturze koloru czarnego nie ma. Kolor czarny jest połączeniem innych kolorów, dobrze jest go po prostu uzyskiwać z mieszania. Mój profesor na Akademii, Ludwik Maciąg, mówił, jak macie coś czarnego w obrazie, nie malujcie tego czernią, tylko każdym innym czarnym kolorem. Każdym innym ciemnym kolorem, ale nie czernią. Chociaż, e, chociaż e, czernie równie dobrze mogą działać kolorystycznie, mają swoje temperatury, w odpowiednich zestawieniach bardzo dobrze działają. Zresztą sami impresjoniści temu zaprzeczyli, bo zaczęli używać czerni. Renoir w drugiej, w końcowej fazie swojej twórczości mawiał, że czerń jest królową barw. Bardzo dziwne stwierdzenie w ustach impresjonisty. Dobrze, mam, te, mam już paletę. Teraz pokażę tą metodę malarską, e, czysto kolorystyczną, metodę, której sam nie za bardzo lubię. Tak malowałem, jak byłem w liceum plastycznym, jak byłem młody. E, Teraz raczej wolę metodę właśnie e, tamtą klasyczną. E, Natomiast teraz w taki sposób, może nawet dosyć, dosyć prymitywny, pokażę, w jaki sposób e, buduje się obraz wyłącznie, kiedy się ma do czynienia z kolorem. Poprzednio, jak, jak już mówiłem, e, zaczynaliśmy od napięć e, walorowych, od kierunku napięć walorowych. Kierunki, równowaga e, obrazu, kompozycja zawsze jest ważna. Czy to robimy kolorem, czy to robimy e, walorem, jest zawsze ważna. Natomiast e, kiedy mamy, kiedy mamy szeroką gamę kolorystyczną, której tu nie mamy niestety, tu jest wąska gama kolorystyczna, ale wyobraźmy sobie, że jest szeroka gama. E, Więc kiedy mamy szeroką gamę kolorystyczną, e, budujemy obraz już kolorem, dlatego że kolor nam ustawia ważne miejsca, ważne akcenty, ważne decyzje, ciężary. Nie możemy jakby nie myśleć o kolorze. W związku z tym ja potraktuję ten motyw liś, liści tutaj szerokich, które mam przed sobą, i tak jak gdyby to było bardziej, bardziej, bardziej motyw bardziej kolorowy. Oczywiście e, artysta może tak samo postępować jak i aparat fotograficzny czy ka kamera, że mając nawet e, bardzo monochromatyczny motyw kolorystyczny, może sobie podkręcić, skontrastować e, i, i po prostu e, dokonać pewnej, pewnej transpozycji tych, tych barw, e, poszerzyć gamę. E, To, co mam przed sobą, to jest bardzo wąska gama kolorystyczna, dominują głównie zielenie, właściwie taki przeciętny człowiek powiedziałby, że tam są tylko zielenie, nic innego nie widać. Natomiast e, kiedy się nastawimy na taki, taki odbiór bardzo kolorystyczny, zaczynamy odbierać e, bardzo wnikliwie te, i te wszystkie niuanse. Kiedy ja teraz patrzę na te liście, widzę poświatę jakąś na nich świat, światła, to ja widzę jako fiolet. Kiedy patrzę, kiedy widzę pewne fragmenty liści tutaj takie ciepłe, to widzę prawie jako żółcie. Oczywiście nie możemy przeholować z tym, no ale, ale starajmy się to zobaczyć. Jak powiedziałem, ja jestem malarzem, który od lat pracuje dosyć monochromatycznie, więc, więc mi będzie może nawet i trudno tak od razu przystąpić do takiego zdecydowanego działania kolorystycznego, ale powiedzmy, widzę na przykład tutaj jako podstawowe działanie te jasne zielenie, żółtawe w kontraście z jakimś takim tonem fioletowym, lekko w cieniach.
To jest nadal zieleń, błękit, ale taki fiolet, ja uznam, że to jest taki fioletowy. W światłach gdzieś tam te żółcie, czyli gdzieś muszę rozmieścić te akcenty, te, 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 te jakieś momenty, które są istotne. No powiedzmy, że wezmę sobie ten fiolet, który jednak przyzwyczajony jestem do tych ciemnych kolorów, ten fiolet z dodatkiem może lekko zieleni, tu mieszam sobie na palecie, o, taki kolorek powiedzmy. On jest na pewno dużo bardziej kolorowy niż to, co tam widać, i położę go sobie w miejscu, gdzie gdzieś tutaj widzę jakieś mocne zestawienie, ta dla równowagi gdzieś tutaj, gdzieś, gdzieś tutaj, dla, dla pewnej równowagi. Znaczy, jeżeli kładę tutaj gdzieś plamę, muszę wyważyć gdzieś tam plamą inną, gdzieś tam na górze. Prawda? I gdzieś rozkładam te kolory. Ja teraz sobie wezmę nowy pędzel, inny pędzel, albo ten umyję. Albo umyję sobie stary, albo wezmę nowy. I wezmę ten, ten ciepły, zielony kolor jakiś, który tutaj dominuje mi w tych światłach. I położę go w miejscach, gdzie tu widzę, o, tu jest jakiś taki ciepły, e, ciepły kolor. Tu, tu widzę ten ciepły kolor gdzieś też, tu gdzieś go widzę, ten żółty, ciepły ton. Gdzie mi jeszcze dało? Tu, tu być może, tu. Czyli mam jakąś taką, taki układ. Już mi się farba wyczerpuje. Widać, jak, jak się maluje dosyć intensywnie, to farby jednak trzeba więcej, dlatego taka paletka jest, dlatego taka paletka jest trochę za mała. Tutaj muszę docisnąć tej żółci, nawet sobie ją tu wezmę, o, w tym miejscu też. I tą żółcią, i tą żółcią po, po zielenią popracuję trochę intensywniej. No, taka intensywna będzie. Powiedzmy, mamy tutaj tą zieleń, taką jasną, tutaj gdzieś i tutaj gdzieś. Teraz wezmę sobie inną zieleń, chłodniejszą.
Burza idzie.
No ale nie, nie mów teraz, bo nie mów. I tutaj mamy gdzieś tam takie zielenie. Hmm. Tam raczej te fiole, fiolety to przechodzi raczej, tu gdzieś. Bawię się tym kolorem, ponieważ się nie przejmuję, że coś popełnię jakiś błąd, bo jak popełnię błąd, to zawsze mogę zamalować. Dla, dla takiego widza, który teraz przyjdzie i popatrzy na tę pracę, sytuacja nie jest zbyt czytelna prawdopodobnie. Ona jest nieczytelna z tego też, że ja traktuję tą robotę bardzo pobieżnie, bardzo szkicowo, bo gdybym wcześniej jakiś rysunek przygotował być może, albo gdybym, gdybym uważniej na to patrzył, to bym z pewnością dał precyzyjniejszy obraz rysunkowy tej sytuacji.
Ja wyłączam kamerę. Kończ już.
Ale potraktujmy to, że jest, zachowuje się tutaj tak jak malarz kolorysta, który traktuje, traktuje motyw malarski jako pretekst.
Kurwa, kończ, bo będziesz to samo.
I teraz tutaj jeszcze jedną rzecz zrobię, zauważam, mianowicie w tych światłach, które były które były właśnie na liściach dosyć ciepłe. Ja tam widzę jednak, ja tam jednak widzę poświatę niebieską, więc szybciutko dodam bieli, bo jej jeszcze nie mam tutaj. I spróbuję zrobić bardzo, bardzo jasny,
trzydzieści sekund masz na skończenie tego obrazu.
bardzo jasny błękicik, taki lekko fioletowy. I ten błękit taki jaśniejszy, może z dodatkiem fioletu tu gdzieś, gdzieś go widzę w tej poświacie takiej tych liści. A on już wyszedł cały za, za biało troszkę. Więc ten błękit w światłach gdzieś tam. No dobrze. I, i teraz oczywiście mogę tak pracę kontynuować, nawarstwiając dalej, nawarstwiając, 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 budując precyzyjniej te wszystkie plamy. E, e, Jest to widać po, początek, początek, ale ja mogę przyjąć, że jako szkic pewien jest to stan i kompozycji. Dlaczego? Dlatego, że usiłowałem zagospodarować całą kartkę papieru. Prawda? Że mimo, że tam są te biele pozostawione, jest to taka próba ustawienia obrazu. Jak to sobie przypomina akwarelę Cézanne'a, podobnie zostawiał ogromne pola bieli pomiędzy tymi decyzjami kolorystycznymi, bo i postępował troszkę podobnie. Znaczy, ja postępuję trochę podobnie jak Cézanne <laughs> postępował. Czyli ustawiam ten kolor w relacjach, jakichś akcentach, komponuję, równoważę, badam tą tonację kolorystyczną i, i te, czyli traktuję ten motyw jako pewien pretekst do zbudowania obraz, obrazu, ale mówię, mogę podążyć dalej, poświęcając temu więcej czasu, e, na przykład trzy godziny powiedzmy, e, a może nawet i tydzień, e, mógłbym zrobić z tego kompozycję bardzo realistyczną. Czyli zaczynając w ten sposób, możemy prowadzić pracę nawet do naturalizmu, tylko chodzi o inną, o tą swoistą metodę pracy. Metoda rozpoczynania kolorem, nie rysunkiem, nie, nie walorem.
Stop, stop, stop. Szybko.